Próba i akcja!
Stasiu, pamiętaj, możesz zawsze do mnie zadzwonić, tak?
Po co? Wolę do mamy.
Okej, to jak z nią będziesz rozmawiał, to potem daj mi znać.
Dzień dobry T V N, witamy bardzo serdecznie, a ja w zasadzie mogę Państwu podziękować, że zgodzili się Państwo, żebym przyjechała jako pierwsza na plan Samej Słodyczy, czyli nowego serialu telewizji T V N. I witam serdecznie Pani Dorota Nowakowska, Milena Suszyńska, Olaf Marchwicki i głowa rodziny Piotr Adamczyk. Dzień dobry, witam Was kochanie. Piotrze, ale jak powiedziałam, że jesteś głową rodziny, to Ty opowiedz, jakie Was więzy łączą.
To się nazywamy fajnie, przede wszystkim nas nazwisko łączy. Pamiętasz, jak mamy na nazwisko?
Ja pamiętam.
Nie?
Rekrut.
O właśnie.
<laughs> Bardzo pięknie.
To jest moja mamusia i nasza mamusia. I babcia.
Ja się zrobiłam
Ale to jest...
Milenka jest moją siostrą, a Olaf jest moim synkiem.
się
Ta sama słodycz, Pani Doroto, to Pani musi wyjaśnić jako serialowa musia, dlaczego sama słodycz?
Wystarczy popatrzeć, to jest sama słodycz.
Znaczy, tu jest też sama słodycz i mamy bardzo wiele jest tej słodyczy, chociaż to tak tylko z tytułu.
I mała słodycz. I druga moja mała słodycz.
To będzie bardziej no, taka historia ojca, który y, musi się nauczyć być ojcem, bo przez długi czas nie miał kontaktu z synem.
Cztery lata.
A no właśnie, to Olaf, ty opowiedz pięknie do kamery.
Bo to jest, że właśnie y, mama zabiera tego Stasia, kiedy ma cztery lata, do y, po prostu inny kraj, tam sobie jeżdżą i w ogóle. Y, no i po jakimś tam czasie, jak y, miał zadzwonić y, do dzióbka, y, który jest innym chłopakiem mamy, y, to właśnie przypadkiem wziąłem na Skype'ie zamiast dzióbka Fryderyka. No i się połączyli i y, mama postanowiła, żeby mi, mnie oddać do ojca, którego nie lubię, a później go lubię.
A czyli na początku nie lubisz?
Powiedziana jest cała historia trzynastu odcinków. Właściwie już, proszę Państwa, mam nadzieję, że Państwo nie będą chcieli sprawdzić, czy dobrze powiedziałeś. Myślę, że my tak zaciekawimy będą trochę, może zmienimy szybko jeszcze, żeby...
To jeszcze w takim razie ja muszę jeszcze Olafa zapytać, czy Piotr Adamczyk jako ojciec sobie radzi? Jest dobrym tatą.
Znaczy jako tak prywatnie, czy tak
No w to nie wnikamy.
serialowo?
No to najpierw serial, serialowo, a potem prywatnie, Olaf.
No to w tym serialowo to wykręcam mu różne numery i uciekam i w ogóle.
A prywatnie?
A prywatnie jest bardzo fajny.
To, to coś o babci teraz powiedz, coś o babci.
I to jest właśnie aktorstwo, prawda? Że zagrał dobrze, że mnie nie lubi.
Że, że zagrał dobrze. Ale nie, nie powiedzieliśmy jeszcze o fantastycznej siostrze. Jaką siostrą jest e, Gosia, tak?
Gosia stara się wspierać brata i mamę, i Stasia także.
I Stasia, i wszystkich.
Mhm.
Ale nad całą rodziną góruje zdecydowanie mama. Czy ona da mu troszeczkę żyć, czy jednak nie?
Dam ci trochę żyć.
No nie wiem, bo, bo nie...
Będę próbować po, po swojemu.
Ja mogę.
Poczekaj, to...
Co tak sypiesz? Wszystko zdradzisz, nie możesz tak mówić.
Co? To, że ja czytałem najwięcej tego scenariusza, to to...
Jestem
Ja nie będę mówić więcej, bo jeszcze trochę i Olaf naprawdę opowie trzynaście odcinków. Myślę, że Państwo ten serial pokochają. Już wiosną w telewizji T V N.
Jeśli chcecie zobaczyć, co się będzie działo, oglądajcie. Sama Słodycz, tylko w T V N.
Dziękuję.
Bardzo dobrze, synku, bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo, brawo.